Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia woli rozwoju, roz, rozwoju energetyki wiatrowej na terenie gminy Frampol.
Jeżeli chodzi o naszą firmę, to działamy głównie na obszarze Polski Południowo-Wschodniej, w szczególności tutaj powiedzmy południowo-zachodnia Lubelszczyzna, województwo świętokrzyskie, północna Małopolska. W tej chwili w Niemczech zainstalowanych jest około, no już niecałe dwadzieścia osiem tysięcy megawatów, w Polsce nieco powyżej tysiąca. Biorąc pod uwagę, że są to kraje o w zasadzie bardzo zbliżonych warunkach wietrznościowych, no dysproporcja jest tutaj ogromna. Pierwszym etapem jest kontraktacja gruntów, czyli ten etap, który się już toczy od no, około roku na obszarze gminy Frampol. Jednocześnie już w tej chwili toczą się na obszarze gminy Frampol monitoringi, monitoringi ornitologiczny i chiropterologiczny, czyli nietoperzy. Ostatnie już etapy to jest zakup urządzeń. To też ważna informacja, że nasza firma zawsze kupuje urządzenia fabrycznie nowe. Tutaj koncepcja projektu na obszarze gminy Frampol na dzień dzisiejszy obejmuje dziewięć turbin o mocy dwóch do trzech megawatów. Są to turbiny, można powiedzieć, najwyższej klasy w tej chwili europejskiej, o wysokości dziewięćdziesięciu sześciu do stu metrów plus około pięćdziesięciu pięciu metrów długości skrzydła. No jak widać, sześć turbin jest planowanych na obszarze sołectwa Radzięcin, po obydwu stronach drogi na Lublin, jedna na obszarze sołectwa Stara Wieś nad tą drogą bodajże na Zamość, jedna w sołectwie Konia Teodorówka i jedna Wola Radzięcka. W sumie planowanych jest w tej chwili dziewięć. Żadne naukowe badania nie wykazały takiej szkodliwości. Są na przykład jest taki pogląd, że elektrownie emitują jakieś infradźwięki, prawda? I że na przykład życie biologiczne, czy jakieś szczury, też słyszałem ostatnio, że szczury nie mogą być przy elektrowniach wiatrowych, czy jakieś zwierzęta. Niemniej będąc, w zeszłym roku w Austrii z kolegą, jest, mogę Państwu pokazać zdjęcia, gdzie na przykład królik stoi w cieniu elektrowni wiatrowej albo jakiś stado saren. Więc no, nie wydaje się, żeby było jakiekolwiek oddziaływanie. Jest też druga kwestia, niektórzy mówią, że elektrownie emitują pole elektromagnetyczne. Oczywiście, że emitują, ale emitują identyczne pole elektromagnetyczne jak zwykła linia piętnaście K V, która przechodzi koło każdego domu, a nie jest pięćset metrów od domu i nie jest sto metrów nad głową, tylko tam sześć metrów nad głową, prawda? A moc tego pola jest w zasadzie identyczna, bo jest to to samo napięcie.
W jakiej odległości można bezpiecznie w kapeluszu przejść obok wiatraka, nie tracąc tego kapelusza?
To znaczy, paradoksalnie tutaj e, kręcenie się tego śmigła nie jest wcale szybkie, bo to wcale nie chodzi o to, żeby czym szybciej się kręciło, tym więcej tego prądu wytwarza i to, no ja stałem pod dwiema wiatrakami, nawet jakby pędu powietrza się nie odczuwa tak naprawdę, że się coś kręci. No.
To znaczy nasza firma co do zasady grunty dzierżawi, ponieważ na tym etapie, kiedy jest jeszcze tyle jakby niewiadomych środowiskowych, możliwości przyłączenia energetycznego i tak dalej, wykup byłby z naszego punktu jeszcze zbyt ryzykowny, bo jeżeli by się nie udała inwestycja, no to wtedy
Ale, ale właśnie na etapie już powiedzmy inwestycja się udaje i tak dalej, czy firma by była gotowa wykupić?
na etapie uzyskiwania pozwoleń na budowę były takie przypadki, że wykupujemy też grunty, przy czym jest to, można powiedzieć, wyjątek od zasady. Mówiąc też szczerze, z naszego punktu widzenia i ogólnie patrząc, mówiąc szczerze, ludziom się raczej to nie opłaca, ponieważ corocznie dostawanie czynszu przez ten okres dwudziestu dziewięciu do czterdziestu lat no jest bardziej opłacalne ekonomicznie niż raz dostanie dużej puli pieniężnej.
No tak.
Tak naprawdę nasza umowa nie łączy z właścicielem bezpośrednio, tylko nasza umowa łączy z gruntem, tak mówiąc już upraszczając. Czyli jeżeli ktokolwiek z właścicieli gruntu chce ten grunt sprzedać, to nie ma dla naszego punktu widzenia żadnego problemu, przy czym ta umowa łączy jakby każdoczesnego następnego właściciela. Czyli taka sama jest sytuacja, jeżeli na przykład ktoś umrze, to nasza umowa łączy każdoczesnych następców prawnych, czyli spadkobierców w tym wypadku, prawda?
Inaczej to pytanie.
Więc my, my jakby oczywiście podpisujemy z dzisiejszym właścicielem, ale stosunek prawny łączy nas i tak naprawdę ziemię bezpośrednio, a nie nas i osobę, z którą podpisujemy, no też, ale w innej nieco koncepcji.
Proszę pana, pan taki w swoim, że tak powiem, expose tak bardzo ogólnikowo powiedział, że na przykład nie, nie ma szkodliwości. Czy pan ma jakieś ekspertyzy niezależne, które by mówiły, że nie ma szkodliwości dla zdrowia okolicznych, powiedzmy, mieszkańców i domów? Tutaj chcecie postawić, jest pięćset metrów szkoła, przedszkole. To jest jedna rzecz. Po drugie, pan mówi, że czterysta dwadzieścia metrów można stawiać, to jest ze względu na hałas. O ile ja wiem, ten przepis odnośnie hałasu to dotyczył dróg. To nie dotyczył, to nie dotyczył wiatraków, bo jeszcze wtedy wiatraków nie było. Wyście teraz zaadoptowali to, bo nie ma innych przepisów w Polsce. Natomiast w sąsiednich krajach, gdzie już zjedli zęby na wiatrakach, niech pan uprzejmie powie, czy w Niemczech można czterysta metrów stawiać obok, czy w Czechach można czterysta metrów, czy też jest tam minimum trzy tysiące metrów. I dlatego bym prosił, żeby pan oprócz, jak to się mówi, reklamy, również powiedział takie, no, nazwijmy to ludzkie. Innymi słowy, dobrze by było, jakby pan jakąś ekspertyzę niezależną, że nie ma szkodliwości, jeśli się czterysta czy pięćset metrów przed szkole mieści szkoła czy, czy dom mieszkalny. Na razie.
Tak, tutaj się częściowo mogę z panem zgodzić. Rzeczywiście jest rozporządzenie, które mówi, że od źródła hałasu musi być minimum te czterysta metrów, on nie mówi wprost, tylko mówi ilość decy-, decybelami się tak naprawdę posługuje. A że polski ustawodawca nie wprowadził szczegółowego rozporządzenia, to już nie jest nasza wina, prawda? My się musimy opierać na dzisiejszych przepisach, plus dajemy ten nasz nadatek, że ta odległość jest znacznie, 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 ale jest większa niż te minima, prawda?
Czyli można rozumieć, że Niemcy są Naiwni, że dalej dają, czy my jesteśmy tacy naiwni, że nie po, pozwalamy blisko stawiać?
Znaczy ja tutaj, jeżeli pan tak mówi, to ja pozwolę sobie jeszcze włączyć, bo to jest dzisiaj uproszczona troszkę prezentacja, tak jak pan prosił pan przewodniczący. Natomiast miałem, mam drugą prezentację dłuższą właśnie z tymi kwestiami, więc ja mogę panu pokazać, jeżeli chodzi, jeszcze się nie włączyło, jeżeli chodzi o tą odległość, ja mam zdjęcia, zaraz państwu pokażę, gdzie takie wiatraki stoją kilkanaście, kilkadziesiąt metrów od budynku w Belgii, w Holandii, więc naprawdę, no, zaraz się już powinno włączyć.
No i ich tam, i ich tam demontują obecnie.
W tej chwili ich demontują, dlatego że okres działalności wiatraka z punktu widzenia technicznego szacowany jest na trzydzieści do czterdziestu lat. W tej chwili częściowo je zmieniają, ale wkrótce powstają właśnie nowe. No, ja byłem na wielu seminariach, ostatnio byłem w kwietniu w Danii i o żadnych protestach w tamtych krajach nie słyszałem. Co więcej, w tej chwili Niemcy odchodzą od energetyki jądrowej właśnie, rozwijając energetykę wiatrową. To samo robią w tej chwili Duńczycy, więc no, ja nie, ja staram się to jak najczytelniej to przedstawić, ale no, same te przykłady mówią same za siebie.
Czyli pan potwierdza, że w Niemczech około trzech tysięcy metrów jest norma, że można stawiać obecnie wiatraki.
Nie, nie jestem w stanie tego potwierdzić z tego względu, że nie znam nowa niemiecka.
To jaki pan jest specjalista, że pan nie jest w stanie, przypuszcza pan, mniemam, myślę. Pan nie mówi nic pewnego, tylko pan ogólnikami twierdzi. Tak samo mówi pan, że nie wie pan, czy zdrowiu przeszkadza, raczej nie przeszkadza.
Nie, nie, ja tak nie powiedziałem. Tutaj, no,
No, ale pan nie mówi nic definitywnie. Nic pan nie mówi na podstawie przepisów, nic pan nie podstawi, na podstawie ekspertyz. Tylko pan, powiedzmy, słowo przeciw słowu innemu.
nie, nie mogę się z panem zgodzić. Przepis w Polsce mówi wprost. Jest czterdzieści decybeli w porze nocnej, czterdzieści pięć w porze dziennej. I rozporządzenie Ministerstwa Środowiska nie mówi, jaka ma być inwestycja, jakakolwiek inwestycja, czy jest to fabryka, czy jest to droga, autostrada, wiatrak, cokolwiek, ma te normy spełniać, normy decybelowe. One są przez nas badane kilkakrotnie, są badane następnie przez R D O Ś, są badane przez nadzór budowlany przy wydawaniu wcześniej przez starostwo, później przez nadzór budowlany.
Tak jak mówię, za, za...
I wszystkie te normy są spełnione, więc no nie mogę się tu z panem zgodzić.
I, i, I to jest przepis starszy od wiatraków w Polsce. Czyli on jeszcze powstał przed.
Nie jest to przepis starszy od wiatraków, gdyż to rozporządzenie jest z dwa tysiące szóstego roku. Więc no, wiatraki są w Polsce pierwsze w dziewięćdziesiątym czwartym i dziewięćdziesiątym szóstym.
Proszę pana, my tutaj mamy y, bilans takich niezależnych y, profesorów z Wrocławia, to do pańskiego wglądu ewentualnie będzie, gdzie są wykazane no, same przeciwwskazania.
Tu, tu jest bilans po prostu zysków i strat.
Bilans, bilans zysków i strat
Mikrofon blisko buzi, niech pan
To jest na faktach
dotyczy,
trzyma.
weryfikalnych. Tu są nazwiska, nazwiska i tu są nazwiska właśnie, to jest autorzy, profesor doktor habilitowany inżynier Adam Janiak, doktor inżynier Henryk Wojciechowski i to jest wszystko do przeczytania, to po prostu jest to udowodnione.
dotyczy
Znaczy oczywiście jest kwestia taka, że można mieć zawsze ekspertów w jedną stronę, w drugą stronę.
Tak.
Ja mówię szczerze, ja mogę
Ale wy nie posiadacie przeciw.
I tutaj y, To jest do wiadomości publicznej na stronie internetowej, każdy może się z tym zapoznać.
panu powiedzieć, ile takich Wprost przedstawić.
To nie to, żebyśmy to sobie wymyślili i my jesteśmy...
Panie, jest, jesteście lobbystami, wie.
Jeszcze raz tutaj mówiąc. Ja nie powiem, że zawsze elektrownie wiatrowe są dobre, bo to jest nieprawda, ale dobrze zlokalizowane nie stanowią zagrożenia. Jeżeli sam wziąłem pod uwagę wszystkie buchowie, jeżeli chodzi o odległość od zabudowy i odległość od lasu, tego zagrożenia nie ma. Ale jeżeli jest na przykład farma w Wielkopolsce w miejscowości Margonin, gdzie stawiali, farm, gdzie stawiali wiatraki w odległości stu pięćdziesięciu do dwustu metrów, to ja się w zupełności zgadzam, że to było błędne. I ja bym nigdy bym nawet nie pozwolił na naszej firmie, żeby poszedł do dyrektora i do prezesa, żeby tak nie, nie lokalizować elektrowni. Więc ja się zgadzam w zupełności, jeżeli jest źle zlokalizowana turbina, ona może być szkodliwa, głównie jeżeli chodzi o hałas, bo to, jeżeli jest to sto pięćdziesiąt dwieście metrów, to słychać, prawda? Ale jeżeli jest co najmniej te pięćset metrów wzięte, to ja mówię Państwu, stałem pod jednym wiatrakiem i naprawdę tego nie słychać. Raz byłem w Danii, gdzie naprawdę się dość szybko kręcił ten wiatrak i trzeba było się wsłuchać, żeby to było słychać, to mówię z własnego doświadczenia.
Proszę pana, ja też ostatnio byłem w Niemczech i dokładnie sam byłem pod tym wiatrakiem osobiście. Osobiście byłem, obeszłem go w koło, te duże wiatraki, co mają zielony pasek w koło. To są właśnie te najwyższe.
Jasne.
osiemnaście metrów miał objętości w koło, nie? I od tego wiatraka do pierwszej, do pierwszych zabudowań mieszkalnych było trzy tysiące metrów. Taki jest wymóg w Niemczech.
To znaczy, wie pan, jeżeli tam było trzy tysiące metrów, to jest możliwe, ale słychać było go głośno naprawdę, niech pan odpowie.
Ja byłem tam osobiście. Słucham?
Słychać go było głośno, ten wiatrak?
Taki dźwięk jest po prostu.
Taki, ale głośny czy nie głośny?
Infradźwięk właśnie, co tu jest opisane. Ale to są nowe wiatraki, nie te demontowane.
Infradźwięki są oczywiście, tak.
Infradźwięku nie może być słychać, bo z definicji jest niesłyszalny.
No oczywiście, ale są szkodliwe.
Infradźwięk, niesłyszalny właśnie.
Nie słyszałem.
A ja słyszałem.
Słyszał pan infradźwięki, no dobrze, okej.
Proszę bardzo. Miejscowość Rzeczyce. Jestem ekologiem już od kilku lat i w różnych ekspertyzach się zagłębiam niejednokrotnie. Pierwszy raz słyszę o tym, że wiatraki jakąś szczególną szkodliwość wykazują. Co prawda, moja prababka żyła dziewięćdziesiąt sześć lat, mówiła, że złe w wiatrakach, w młynach siedzi i tam rozrabia. Wręcz przeciwnie, nawet cnoty dziewczyny tracą z tego powodu, że wiatrak tam wyje. Takie były kiedyś przypowieści. Ja tam w to tak za bardzo nie wierzę. Rozmawialiśmy niejednokrotnie o tym, o, o różnych rzeczach i był taki tekst, że odwierty geotermalne są korzystne, chociaż penetrują dużo warstw, mieszają wody pitne z wodami zasolonymi i było w porządku. Natomiast wiatrak, który tam gdzieś stoi, jest niekorzystny. Dlaczego? Ja się dziwię niektórym ludziom, że sobie pozwalają na takie teksty, kiedy wiadomo, kto to w tym miesza. Zdenerwowałem się troszeczkę, bo to godzi w polską rację stanu, proszę Państwa.
Nie będziemy się oszukiwać. Każda niezależność energetyczna Polski jest nie na rękę Putinowi. Ja bym takie hasło nawet rzucił przy panu Jasińskim, bo wiem, że on ma y, narodowe ciągoty. Każdy wiatrak w gminie Frampol to szpilka wbita w zadek Putina. Dziękuję.
Pan mówi o tej szpilce, czy tam powiedzmy yy, szansą dla Polski. Szansą dla Polski nie są wiatraki. Na pewno, ponieważ nic miejsc pracy nie przybywa w Polsce. Wręcz odwrotnie. Jedna farma, czy dziesięć, czy tak, taka, nie taka, może trochę większa, to jest, to jest zamykanie, to jest zamykanie jednej kopalni, czy coś takiego. Także nic nie przybywa miejsc pracy, więc raczej ubywa. Następna rzecz jest. Jest to, proszę Państwa, energia, pan nie powiedział uprzejmie, jedna z najdroższych. Dwukrotnie prawie albo ponad dwukrotnie droższa od energii, od energii obecnie zużywanej. Tak?
Jeżeli chodzi o koszt wytworzenia, w tej chwili jest porównywalny, natomiast, natomiast dla odbiorców indywidualnych nie ma to najmniejszego znaczenia, gdyż cała energia przez nas wyprodukowana musi zostać oddana do sieci ogólnopolskiej.
Koszty. Wszystkie. Tak. I wy dostajecie dopłatę.
Kosztów instalacji.
Dopłatę dostajecie.
Nie, nie dostaniemy żadnej dopłaty.
Nie?
Dopłaty nie dostaniemy, przy czym druga rzecz jest taka, że tutaj zarabia się nie tylko na prądzie, tylko zarabia się również na tak zwanej zielonej energii. Ponieważ to, co pan tutaj broni kopalnie, to oni wytwarzając i elektrociepłownię włącznie, wytwarzając prąd konwencjonalny, muszą w swoim procencie wytwarzania energii wytwarzać kilkanaście procent energii zielonej. Ponieważ oni tego nie robią, muszą od nas wykupywać tak zwane zielone certyfikaty. Na tym owszem też jest racja ekonomiczna, nie, przy czym jest dziwne, żeby w inwestycji, która kosztuje miliony euro, nie doszukiwać się racji ekonomicznej. I druga moja kwestia jest taka, gdybyśmy się tutaj spotkali dziesięć lat temu, gdybym ja reprezentował firmę, która stawia maszty telekomunikacyjne, jeżeli chodzi o G S M, to pan by też mówił, że to jest szkodliwe. Dzisiaj każdy z Państwa prawdopodobnie ma przy sobie komórkę i nie oddziałują ultradźwięki, pole elektromagnetyczne na serce panu nie oddziałuje, tylko oddziałuje panu wiatrak, który jest sześćset metrów od domu, w szczerym polu, gdzie tam nikt nawet nie przechodzi.
To jest pierwsze spotkanie, będzie jeszcze cykl tych spotkań.
Mieszkańcy zyskają na tym.
Myślę, że jeszcze będziemy na ten temat rozmawiali. Dziękuję panu. Chyba